Horoskop na 2025 rok dla osób spod znaku Koziorożca. Witam Was, kochani. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. Nie z każdym z Was może ono zarezonować. Jeżeli chcielibyście takiego indywidualnego czytania horoskopu dla siebie, zapraszam Was na moją stronę. No właśnie poprzez moją stronę można zamówić taki horoskop dla siebie. A co ja widzę w kartach tutaj dla Was? Wchodzicie w ten 2025 rok z przytupem. Bardzo dużo pozytywnej energii, chęci do zmiany, plany w głowie duże, ale musicie uzbroić się trochę w cierpliwość. Nie od razu Rzym zbudowano i Wam ta cierpliwość się przyda, dlatego że nie da się wszystkiego od razu wprowadzić w życie. Niemniej jednak ten rok macie szansę zakończyć 2025 naprawdę sukcesem. Sukcesy na różnych poziomach. Dla każdego z Was ten sukces trochę inaczej będzie wyglądał. Niemniej jednak każdy z Was ma szansę go osiągnąć poprzez własne działanie. Pamiętajcie o tym. Sfera zawodowa. Tutaj będzie dużo pozytywnych rzeczy się działo. Pieniądze z różnych źródeł. Mogą pojawić się zmiany. Zmiany pracy, zmiany w biznesie, ale to wszystko będą zmiany podejmowane przez Was i one będą wychodzić jak najbardziej korzystnie. Możliwe duże inwestycje, sprzedaż, kupno domu, inwestycje w firmę. Generalnie gdzieś widzę koło Was duże pieniądze, ale jest jedno ostrzeżenie. W tym wszystkim jest coś ukrytego, coś nieuczciwego, jakaś tajemnica, coś, co związane jest z papierami. I tutaj na to uważajcie, żeby nie kupić kota w worku, żeby być w porządku, jeżeli chodzi o dokumentację, dlatego żeby właśnie nie stracić na tym. Generalnie też w tym roku mogą się pojawić jakieś sprawy urzędowe, sprawy sądowe, spadkowe. Dużo będzie się działo pod tym względem. Generalnie nie wszystko może korzystnie dla Was się potoczyć, tak jakbyście chcieli, ale karty mi pokazują, z każdej sytuacji macie szansę wyjść obronną ręką, więc nie ma co na razie się zamartwiać, na bieżąco pilnować po prostu tego wszystkiego. Same pieniążki, tak jak powiedziałam, pieniądze będą się Was trzymać, widzę duże pieniądze i idzie w to jak najbardziej w dobrym kierunku.
Sfera uczuciowa. Stałe związki. Tutaj trochę takich niepokojących informacji karty mi pokazują. Niektórzy z Was mogą poczuć się mocno oszukani. Widać tutaj zdradę. Sami możecie zdradzać albo być zdradzani, bo to zawsze działa w dwóch kierunkach. Trochę ten Wasz dom, ta Wasza relacja może stanąć na głowie. Dużo zamieszania, dużo emocji. Niektórzy z Was mogą decydować się na rozwody. Ale tak jak wiecie, jest to czytanie ogólne. Nie każdego z Was tyczy. Poczucie rozczarowania może tak naprawdę dotyczyć większości z Was, no, w mniejszym lub większym stopniu. Co jest istotne? Ważne, żebyście Wy byli w prawdzie, żebyście nauczyli się stawiać zdrowe granice w swoich relacjach, a to wszystko powinno po prostu potoczyć się z korzyścią dla Was. Jeżeli szukacie osoby do relacji, do związku, sierpień jest takim miesiącem, gdzie ma szansę pojawić się na Waszej drodze ciekawa osoba do relacji. Może to być osoba z zagranicy, obcokrajowiec albo osoba gdzieś podróżująca po świecie. Czy z tego będzie coś trwałego? Na ten moment karty pokazują możliwość przyszłości. Ale jak wiecie, sami jesteście kowalami swojego losu i to od Was ostatecznie zależy, jak to wszystko będzie się toczyło. Wasze otoczenie, przyjaciele, bardzo dobre karty macie na ten 2025 rok. Jesteście indywidualistami i ciężko Wam czasami zaufać, a tutaj karty mi pokazują, że pokazują się naprawdę fajne osoby z fajną energią, z którą wchodzicie właśnie w takie przyjacielskie układy i to dużo, dużo fajnej radości Wam przyniesie na ten nadchodzący rok. Sfera zdrowotna. Nie widzę tutaj jakichś ciężkich energii, które sugerowałyby jakieś poważne dolegliwości. Osłabiony macie układ kostny, hormonalny, ale też stawy, ale tutaj nogi mi się pokazują, jakby to są te obszary, gdzie energetycznie większe osłabienie widać. Zagrożenia. Zagrożenia to tutaj już wspomniałam o możliwość oszustwa. No, na to uważajcie.
Najtrudniejsze miesiące w tym nadchodzącym roku to będzie kwiecień i listopad. To są dwa miesiące, bardzo karty mi pokazują trudne emocjonalnie przede wszystkim. Natomiast najlepszy miesiąc to jest marzec. W tym miesiącu macie szansę wiele osiągnąć. Są plany, świat w ogóle będzie Wam w tym miesiącu podsyłał bardzo fajne informacje, które będziecie wykorzystywać dla siebie. Z mojej strony to wszystko, koziorożce. Ja życzę, żeby ten rok zrealizował się jak najpiękniej dla Was. Dużo dobrego.